Witamy w Baba Studio, Megi i Kasia. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy sote specjalnie dla Was, bo mamy super temat, jakim jest masaż Kobido, czyli fontanna młodości. No to lecimy.
To lecimy, słuchajcie, <laughs> czym jest masaż Kobido? Masaż Kobido jest połączeniem kilku rodzajów masaży. Działa on nie tylko na naszą twarz, głowę, ale na całe ciało. Słuchajcie, tam mamy e, część, e, gdzie relaksujemy, rozprężamy mięśnie mimiczne twarzy, mięśnie głębokie twarzy. Potem mamy część, e, gdzie e, relaksujemy, między innymi dzięki e, nie tylko masażowi, ale aromaterapii, czyli te wszelakie cudowności pod hasłem olejki, słuchajcie, wjeżdżają. Do tego mamy następnie drenaż złogów limfatycznych, czyli tych wszystkich toksyn w organizmie, odpowiedzialnych, słuchajcie, za te nasze opuchnięcia pod oczami, opuchnięcie szyi, owalu twarzy. O, <laughs> Megi już coś pokazuje. Potem mamy część liftingującą, gdzie się, o Jezus, mnóstwo rzeczy, słuchajcie, dzieje. Lewa ręka robi jedno, prawa ręka robi drugie i podbijamy tkanki. No i część akupresura, nie mylić z akupunkturą, bo panie często już się boją, bo że będą igły, nie będzie igieł. To jest akupresura, to jest uciskanie punktów na twarzy, które są odpowiedzialne za stymulację w organizmie różnych narządów, między innymi wątroby, serca, jelita cienkiego, jelita grubego. Więc słuchajcie, masaż nie tylko daje nam relaks, odprężenie, ale również dokładnie.
Tak. Jest masażem leczniczym, niweluje złogi, świetnie harmonizuje ciało poprzez właśnie akupresurę, czyli ten ostatni ele- element masażu.
Tak.
I teraz tak, ile trwa taki masaż?
I masaż, masaż trwa różnie, ale to ze względu na to, jaka twarz, jakie problemy na tej twarzy, na tych mięśniach.
Różnie.
Powiem tak, przeważnie młode twarze zrelaksowane wystarczy około siedemdziesiąt pięć minut masażu. W momencie, kiedy masujemy osoby dojrzałe z bardzo spiętymi mięśniami twarzy, no to potrafi być to dziewięćdziesiąt minut, nawet czasem trochę dłużej.
U mnie czasem nawet sto dwadzieścia, słuchajcie.
Szaleństwo. Ale słuchajcie, powiedzmy siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt minut. Jak długo utrzymują się efekty, Madzia?
Wszystko w zależności właśnie z czym wy, dziewczyny, przychodzicie, bo oczywiście pierwszy masaż jest elementem jakby otwierającym, jakby jest procesem pewnego rodzaju, tak? I jeżeli po prostu macie takie nawyki po prostu marszczenia, mocnych napięć mięśniowych, czy borykacie się z bruksizmem, który jest po prostu dużym problemem wielu osób, tak? No to te mięśnie żwacza, które mamy tutaj, A właśnie tu, słuchajcie, to po prostu jeden masaż, on oczywiście je zrelaksuje, ale czy, czy ta szczęka nam zupełnie puści? No niekoniecznie, to trzeba zrobić wtedy już cykl masaży. Także wszystko w zależności jest od tego właśnie, z czym przychodzicie, prawda?
Tak. No i efekty będą widoczne też, im my bardziej o siebie dbamy. Zawsze musimy holistycznie spojrzeć na to, bo jeżeli mamy stresującą pracę, dużo pracujemy przy komputerze, dużo marszczymy, właśnie, ale też dużo pracujemy mięśniami czoła, żwacza, do tego pijemy dużo alkoholu, mało wody, palimy papierosy, czyli właściwie wszystko to dobre, co my robimy masażem, niszczy się w życiu codziennym, no to te efekty też nie będą tak trwałe, jak w momencie, kiedy byłyby, gdybyśmy dbały o tą całą, całe zdrowie tego naszego organizmu i naszej skóry i twarzy.
A kto się nie stresuje, słuchajcie.
I teraz tak, jeżeli mamy mieć cykl, my zawsze proponujemy, żeby to były trzy pierwsze masaże w odstępie pięć minimum do dziesięciu dni, czyli powiedzmy raz w tygodniu przez trzy tygodnie i później chociażby raz w miesiącu, żeby trzymać efekt zrelaksowanych mięśni. I teraz tak, jakie mamy efekty beauty?
Efekty beauty, słuchajcie, tych efektów jest bardzo dużo, bo przede wszystkim to są efekty takie, które wy na pierwszy rzut oka od razu widzicie, poza samym relaksem. Czyli rozprężamy te wszystkie zmarszczki, czyli te wszystkie mięśnie, czyli bruzdy nosowo-wargowe są mniejsze. Zmarszczki tutaj właśnie marionetki tak zwane, tak?
Marionetki.
Czyli kąciki ust są podniesione. Często usta nawet nam się podnoszą, że są optycznie większe, bo poprawia się ukrwienie. Zmieniony jest kolor skóry, bo jeżeli my odprowadzimy dziewczyny limfę, o co chodzi w tym masażu, tak, to nagle się okazuje, że my nie musimy używać podkładu, bo mamy jeden kolor na buzi.
Tak.
Podnosimy poprzez masaż mięśni okrężnych oka, podnosimy powiekę, czyli znowuż jakby odejmujemy, odejmujemy lat. Do tego y, zmarszczki złości, lwie zmarszczki, czyli te tutaj, któż ich nie ma jak myśli, y, słuchajcie, one również też się rozprężają. Do tego pobudzamy głowę, czyli pobudzamy włosy do wzrostu. Tych walorów, oczywiście broda, tak? To nie ma podbródka, kto sobie go nie klepie. Wszyscy sobie go klepiemy, bo większość osób nas ma, czyli znowuż owal twarzy. O czymś zapomniałam, Kasia?
O dekolcie jeszcze, tak, rozpięcie dekoltu, poprawienie tutaj ukrwienia, jakości tej skóry, wypłycenie zmarszczek, co jeszcze?
Dekolt. Cienie pod oczami się niwelują, balkony, tak? Czyli te opuchnięcia limfatyczne również.
Tak. No i jeszcze dziewczyny te, które mają duże pory widoczne na skórze, też słuchajcie, zagęszcza się ta skóra i ona zupełnie jakby zmienia swoją konsystencję, więc te przy dotlenionej cerze ukrwionej widoczność porów też się zmniejsza.
Tak. Ja to zawsze mówię, że po efekcie Kobido, super, że wy to też widzicie, jak przychodzicie, jest taki efekt glow, czyli widać tą świeżość skóry.
Tak, bo skóra nabiera blasku, słuchajcie, dosłownie.
I teraz tak, jakie mamy przeciwwskazania?
Jeszcze Kasia, walory lecznicze.
Ach, walory lecznicze. No to przede wszystkim e, możemy niwelować napięciowe bóle głowy, e, właśnie napięciowe też e, bóle głowy związane z bruksizmem, czyli e, mięśniami, napiętymi mięśniami żwacza. E, bóle głowy wynikające z zatok. E, co jeszcze? Możemy niwelować e, właśnie, e, niwelować, zmniejszać obrzęki limfatyczne. A obrzęk limfatyczny to jest nic innego jak toksyny, które krążą w naszym organizmie i w momencie, kiedy my ich nie odprowadzamy, pijemy bardzo mało wody, odżywiamy się niezdrowo, no to one sobie tak krążą w tym naszym organizmie, prawda?
Demonstruję.
Demonstruje, prawda, odprowadzanie limfy. Więc leczniczym jest również właśnie odprowadzanie tych toksyn z organizmu. Poza tym niwelowanie napięć w całym ciele oraz akupresura, która działa nam na całe ciało i wewnętrzne organy. No i dobrze, i teraz przeciwwskazania.
Tak. Przeciwwskazaniami y, są choroby nowotworowe, tak, które są y, jakby czynne, tak? Generalnie tego typu rzeczy trzeba skonsultować z lekarzem. Trądzik różowaty zaostrzony, tak?
Tak, tak samo łuszczyca i atopowe zapalenie skóry. One nie są przeciwwskazaniem w kontekście, jeżeli one są w remisji, są wyciszone, pod kontrolą, to możemy przyjść na masaż.
Dokładnie. Pod kontrolą.
Jeżeli mamy chorobę zaognioną w rozkwicie w danym momencie, to jest to przeciwwskazanie.
Gorączka, tak? Gorączka, przeziębienie, y, opryszczki, y, tak samo.
Tak, wszelkie infekcje oczywiście.
Y,
Co jeszcze? E, <laughs> Znaczy na pewno tak jak stany zapalne, te opryszczki, no to słuchajcie, <laughs> wypełniacze, botoksy, e, nici e, kosmetyczne. Słuchajcie, problem polega na tym, że jeżeli mamy nici, no to od sześciu do dwunastu miesięcy nie możemy właściwie dotykać tych tkanek. Tak samo, jeżeli są wypełniacze, no to około czternastu tygodni od wstrzyknięcia. To samo botoksy. My jeszcze te wszystkie, bo tych, że tak powiem, odległości jest dużo i co, od kiedy i dlaczego, to my też Wam wkleimy pod filmikiem. Ekstrakcja zęba, jeżeli mamy wyrywanego zęba, to też musimy odczekać, aż rana się zagoi, żebyśmy nie spowodowały krwotoku wewnętrznego.
dokładnie.
Poza tym nadciśnienie.
Nie, tak, nadciśnienie to w momencie, kiedy jest leczone, absolutnie tak, bo często wasze mamunie przychodzą na masaż i to u kobiet dojrzałych jest świetny efekt liftingu, glow i odmłodzenia już po pierwszym masażu, ale to też musi być pod kontrolą, bo ten masaż, on poprzez to odprowadzanie złogów, on pobudza krążenie, czyli podnosi ciśnienie, więc to też musi być skonsultowane.
Tak, oczywiście. O właśnie, i a propos podniesionego ciśnienia i brzuszków ciążowych, słuchajcie, pierwszy i trzeci trymestr też jest przeciwwskazaniem. W pierwszym ze względu na podniesione ciśnienie, w trzecim myślę, że też głównym Czynnikiem jest to, że kobieta nie może wyleżeć siedemdziesięciu pięciu, a nie daj Boże dziewięćdziesięciu minut w pozycji po prostu na wznak, bo boli kręgosłup i kość ogonowa. Więc tutaj bym na to uważała. Coś jeszcze?
Dobrze, powie-, powiedziały co wiedziały, idziemy do praktyki.
Nie chyba, nie? Teraz słuchajcie, co jeszcze podtrzymuje nam te efekty? Automasaż. I to nie jest tak, że to jest wiele godzin nam to zajmuje, tylko słuchajcie, pokażemy Wam kilka, po pierwsze, produktów, które nam służą do automasażu. I jest to na przykład bańka chińska, takie tutaj oto cudo.
One są w różnych rozmiarach, do ciała są takie duże, do twarzy mamy właśnie takie mniejsze.
Takie maleńkie. Mhm.
Yy, tak, i nimi... Aha, no mów.
No i nimi, nimi wykonujemy, bańka chińska służy do wykonywania masażu próżniowego. Dla mnie masaż próżniowy to, co robi, on przede wszystkim zagęszcza y, skórę. Y, dotlenia, relaksuje, bo y, w momencie, kiedy my sobie lekko odciągamy skórę od y, tkanek, one nam y, relaksują mięśnie, więc bardzo fajnie y, można i zagęścić skórę, i zrelaksować mięsień.
I nie robimy tego na sucho, tylko robimy to na kremik, na serum, na olejek.
Nie robimy absolutnie na sucho, na olejek.
To możecie połączyć z taką swoją codzienną pielęgnacją.
Tak. No i oczywiście kamienie Gua Sha. Ja kocham kamienie Gua Sha. Ten jest taki bardzo podstawowy, o proszę, też robimy to na olejku. I ja mówię, że dla mnie ten, ten kamień Gua Sha, zwłaszcza ten, to jest trochę jak etap Kobido, ten pierwszy, w którym ja rozprężam, w którym rozprężamy mięśnie mimiczne twarzy. Czyli on jakby nam powoduje rozprężanie mięśni. Ten natomiast, ten grzybek jest natomiast świetny do rozprężania chociażby tu mojej lwiej zmarszczki albo podbródka, tutaj mięśni pod marionetką, mięśni okrężnych ust, napięciowe bóle tutaj w żwaczu, przy bruksizmie można też również tym oto kamieniem Gua Sha ogarniać. Co jeszcze, słuchajcie, rollery? Pokażę.
Ja tutaj jeszcze mam taki roller, to był jeden z takich pierwszych ze składu prostego, właśnie jadeitowy, dwie końcóweczki, tutaj do oka, tu do większych partii twarzy. Natomiast to jest fajny gadżet oczywiście, ale lepszy efekt, jak już jest, tak się rozkochacie w masażu, uzyskacie właśnie bańką albo gua sha, albo na przykład właśnie tym grzybkiem też gua sha.
Faktycznie tak. Tak.
Jeżeli chodzi o wybieranie gua sha, zwróćcie uwagę, żeby to było w kształcie serca, bo tych rodzajów gua sha jest strasznie dużo. Są w formie takich grzebieni, różnych kształtach. To są wtedy specjalistyczne sprzęty już dla osób wykonujących masaż profesjonalnie gua sha na kimś.
Tak.
Do automasażu najlepsze, najlepsze jest takie właśnie serduszko, bo nim sobie właśnie idealnie podwiedziecie i odprowadzicie właśnie też tą limfę.
Limfę. Słuchajcie, na czym to robimy? Olejków jest całe, całe mnóstwo. Tu mam na przykład, Lak się nazywa? Laku, ta firma? Laku, tak? Na przykład tutaj mam olejek z nasion konopi siewnych.
Tutaj mam z marki Olejk pestki wiśni. Tutaj mam z marki Akademia Spa Tomasika olejek do masażu i on jest, już Wam mówię z czym, ale on jest, jeśli się nie mylę, to również z witaminami typu E, roślinne, oleje ryżowy, morelowy, winogronowy, działa odżywczo i regenerująco. Tutaj mamy
Jeżeli na przykład y, cierpicie na to, że jesteście alergikami, to na przykład olej ze słodkich migdałów będzie taką bardzo neutralną wersją dla Was.
alergiczkami. Mhm.
I tutaj mam dla Was dwie propozycje. Ministerstwo Dobrego Mydła. Bardzo fajny olejek, bo to też chodzi o to, żeby ten masaż miał sens, to żeby on też miał poślizg.
Taki.
I z kolei mój kultowy produkt Kasi też, serum róża malina z Ministerstwa Dobrego Mydła.
Super jest.
O, te produkty też są na pipetce, więc ze spokojem jakby aplikacja będzie miła i przyjemna i też nie naładujecie sobie tego za dużo.
Słuchajcie, olejki nie mają nam tylko dawać tego poślizgu, tylko słuchajcie, dobierzcie olejki do własnych potrzeb skóry. Na przykład tu trzymam taki lekki do cery tłustej, normalizujący wydzielanie sebum. Tutaj mamy na przykład do cery naczynkowej i dojrzałej, tak żeby jak najbardziej, to tutaj ten, o którym mówiłam, konop, z konopi indyjskich czy z pestek wiśni, on jest na przykład fajny na przebarwienie i na przesuszoną skórę. Więc zawsze sobie doczytajcie, co ten dany olejek nam tutaj da w kontekście waszej skóry, waszych potrzeb tej skóry.
Tak.
No i co, to robimy sobie automasaż, nie? Pokażemy, o co chodzi.
Dokładnie, to słuchajcie, zapraszamy Was na automasaż.
Dobra. I teraz sobie przy...
Bierzemy sobie ulubiony olejek.
Mhm.
Tak, z niezbyt dużo, może z dwie, trzy krople. Delikatnie sobie go aplikujemy na całą buźkę. I żeby dziewczyny masaż miał sens, my Wam pokażemy taki masaż do pięciu minut. Oczywiście będzie on tutaj trwał dłużej, ale chodzi o to, że Wy po prostu już przy wprawie będziecie wykonywać go bardzo szybko. Aby masaż miał sens, najpierw trzeba uruchomić wszystkie nasze węzły w ciele, czyli tak zwane nasze śmietniki, żeby po prostu ten korek z wanny wyciągnąć, żeby ta cała limfa miała gdzie odpłynąć. I dzięki temu właśnie nie zapuchniecie.
Czyli ujścia limfy będziemy teraz otwierać, po prostu.
Tak. Czyli zaczynamy od y, przypachwowych, tak?
Masujemy sobie.
Tak, ruchem pompującym sześć do dziesięciu powtórzeń ze spokojem. Dobra, to mamy. Następnie nadobojczykowe,
Tu. Mhm.
czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Następnie mamy przy, żuch, przy żuchwie i one są tutaj.
Przyuszne, tak. Tu. Mhm.
Tu możemy sobie o, podejść tak paluszkami, tak zrobić.
Możesz, możecie dwoma, całą ręką, jak tam wam jest wygodnie.
Tak. Otwieramy szczękę.
A.
Następnie mamy przyuszne,
Tu wyżej one są trochę.
przed uchem i za uchem.
I za uchem. Tu i tu.
Powinniście poczuć już takie ciepło też w ciele.
Okej. I teraz co? Teraz mamy tu pod jeszcze te, te...
No, no to te już robiłyśmy, bo to są te.
Tak, ale można jeszcze y, przy samym tym, przy samej, jak to się nazywa, brodzie?
No tak, można sobie...
Przy samej brodzie możemy trochę aktywować i samo, sam koniec brody, nie? No i dziewczyny, ten punkt, jak to się mówi, beauty?
Punkt beauty, tak. To jest ten punkt, w którym zaczynacie nakładać przeważnie róż.
Punkt beauty troszeczkę. Tak, no to tutaj też leciutko myk, myk, żeby otworzyć ten punkt ujścia limfy.
Sobie go też masujemy. Oczywiście masujemy mięśnie żwacza.
A.
Kółeczka.
Znaczy, dlaczego my otwieramy? Bo jak otwieracie i luzujecie szczękę, to po prostu jakby już jest częściowo rozluzowany ten mięsień żwacza.
Uciskamy sobie miejsce tutaj, jak mamy skrzydełko nosa, a zaczyna nam się oko.
Mhm.
Bardzo delikatnie, dzięki temu po prostu będziemy mieć oko też bardziej otwarte i wypoczęte.
Okej.
I masujemy mięsień okrężny oka, czyli sobie jedziemy tak, o, ruchem takim kolistym, aktywujemy.
Aktywnie.
Dokładnie.
Znaczy, wiecie, nie bójcie się tego, że nam się skóra porozciąga. Skóra się nie rozciąga, tak jak nam się to wmawiało przez wiele lat. Nic się z nią nie stanie. Ona potrzebuje pobudzenia do tego, żeby ładnie wyglądać, żeby być ukrwioną i dotlenioną. Prawda?
Dokładnie. Możemy sobie wymasować usta i teraz nie gadamy.
No teraz nie możemy.
Chwytamy mięsień okrężny ust
Mhm.
i jak ciasto ubijamy.
Tak, i ważny jest tutaj ten przodek, czyli te same usta, ale słuchajcie, jeżeli macie, <laughs> ale jeżeli macie bardzo jeszcze tu spięte i czujecie, że aż te, tu mięśnie was bolą, to słuchajcie też yy, przy kąciku ust również. O. Naciągamy kąciki ust i próbujemy jakby jak ciasto przewałkować po prostu te mięśnie, które nam trzymają kąciki ust i mięsień okrężny ust. Mhm.
Mhm. Możemy sobie zrobić tak pomiędzy palcami taką przestrzeń, coś takiego. I wchodzimy sobie właśnie w szczękę.
I jedziemy.
I lifting.
Lifting w górę jedziemy.
Policzki pod okiem. I to też sześć do ośmiu razy, nawet do dziesięciu. I znowuż brewka, tak, i czółko, żeby rozprężyć te wszystkie zmarki na czole.
Do dziesięciu nawet można, nie? Tak, na czółko jeszcze polecam na przykład taki typu oklepywanie.
Tak, no.
Jeżeli macie problem z wiotkością skóry, to wszelakie oklepywanie, czyli na przykład Robienie chociażby czegoś takiego na podbródku też będzie podbijać Wam owal twarzy.
Tak, tak.
Wszelkie podbijanie oraz, słuchajcie, szczypanie. To zagęszcza jakość skóry.
Dokładnie. To nawet bardzo fajnie pobudza, że pojawia się nam taki naturalny rumieniec na policzkach.
Dokładnie.
Kiedyś, jak nie, kobiety nie używały różu, to szczypały sobie tak policzki i wtedy pojawiał się taki fajny, naturalny rumieniec.
To my teraz to robimy w automasażu po prostu.
Zdrowy. Tak.
Ja jeszcze lubię sobie tak, słuchajcie, na lwią zmarszczkę i te nasze poziomy wygładzać.
Wygładzać, nie?
Po prostu przejeżdżacie całą dłonią po całości czoła. Też fajne, Madzia też takie coś robisz, że ja sobie kładę na dłoń, na włosy i na czoło i w ten sposób sobie rozprężam. Ja mam bardzo <clears throat> mocną mimikę czoła, <laughs> więc wtedy to mi bardzo luzuje, jak jestem bardzo spięta i wkurzona, to faktycznie wiecie, że to aż potrafi boleć, jak rozprężamy te mięśnie, więc słuchajcie, jak was boli, to znaczy, że mięsień działa.
Tak, tak. Tak.
Nasza operator już też zaczęła to robić, świetnie.
I nie ma masażu twarzy bez masażu głowy. I tutaj jeszcze takie mamy dwa tipy.
Tak.
Ruchem pompującym sobie robimy takie z dłoni grabie, sobie wkładamy tutaj i sobie rozprężamy nasz po prostu czerep.
Tak.
<laughs> Tutaj. I jeszcze taki jeden patent, to Kasia pokaże, aby mięsień y, y, też jak, y, ścięgnisty tutaj, w tyle głowy też wymasować, to sobie wchodzimy tu.
Znaczy też chodzi o to, żeby czepiec, tak?
Tak.
O właśnie, tak. I żeby zluzować czepiec, czyli mięśnie, które trzymają nam też czoło. Już Wam pokazuję, tylko trochę olejku się pozbędę z e, rąk, <laughs> z dłoni.
Dłoń. <laughs>
Okej. Słuchajcie, możecie w ogóle sobie zrobić coś takiego, że bierzecie wszystkie włosy i słuchajcie, ciągniemy.
Tak. Wyciągnąć włosy.
To nic, że boli, to dobrze, że boli, bo chodzi o to, że od razu mamy. I tutaj od razu mówię, dziewczyny, nie bójcie się, że jak macie słabe cebulki, że wam wypadną.
Włosy wam wypadną czy coś.
Nie, to nawet wam fryzjer powie, że trzeba dotykać włosy, które są słabe, bo jeżeli one są niedotykane, to znaczy, że nie pobudzamy tam krążenia, dotlenienia i to po prostu obumiera.
Tak.
Dlatego słuchajcie, tego typu działania pobudzają nie tylko rozluźnienie naszego tutaj czepca i mięśni czołowych, skroniowych twarzy, ale one nam również pobudzają cebulki włosów do porostu. Więc słuchajcie, to jest rewelacja. Więc słuchajcie, żeby...
Jest to świetny relaks.
Znaczy, to jest mega fajne uczucie w momencie, kiedy ciągniecie, ciągniecie, najpierw czujecie ból, a później takie rozchodzące się ciepło. I co jeszcze? Słuchajcie, jeżeli was boli kark i macie bardzo spięte czoło, to również pomasujcie sobie potylicę lekko za uszami, tam gdzie się czaszka kończy, tam idealne punkty rozluźniające.
Tutaj. Kark.
No to to jest, to jest takie na szybko kilka rzeczy, które, słuchajcie, możecie naprawdę zrobić taki automasaż.
Tak.
Oczywiście możecie dokładać, tak, możecie, słuchajcie, dokładać te wszystkie bańki chińskie, gua sha, Filmików na ten temat też jest dużo, w jaki sposób wykonywać i jak to, jak to używać.
Ja już czuję po prostu taki up. <laughs> Tak.
Natomiast ja bym się cieszyła z Madzią, <laughs> jeżeli byście chociaż, słuchajcie, tę chwilę sobie poświęciły i chociaż pomasować łapkami, tak.
Pięć minut dla ciebie, dokładnie.
Słuchajcie, i takie coś możecie robić, ja tak przynajmniej robię, że nie wiem, mam coś do obejrzenia albo serial jakiś, albo cokolwiek ważnego sobie oglądam w necie i co robimy? Ja sobie siedzę i sobie masuję tą twarz. Tu oglądam, czyli jak ja to jestem.
Serial leci i jedziesz.
I jedziemy, tak. Jedyne co, słuchajcie, jeżeli będziecie używać bańki chińskiej, to uważajcie, bo jak was coś zainteresuje, to nie trzymajcie w jednym miejscu, bo ja często mam krwiaka. <laughs> Można sobie zrobić krwiaka, ale słuchajcie, krwiak nie, to nie jest uszkodzenie trwałe, to jest po prostu um, chwilowe, po, um, jak to się mówi, zbyt ambitne, że tak powiem, podbicie krwinek, i, ale to wszystko minie.
Chwilowa sytuacja.
Tak góra półtorej, dwa dni i wyciszają się te naczynka i już nie będzie śladu, tylko trzeba będzie to trochę zamaskować.
Także masuj, masuj się kto może. Zapraszamy do teamu Baba Studio Masaż Kobido i nie tylko automasaż. Stop Botox. Lecimy z tematem, masujemy się dziewczyny.
Zapraszam do kolejnych odcinków oraz do subskrybowania naszego kanału. Pa!